Dlatego ja po raz kolejny zachęcam do tego, żeby ten nasz świat, który naprawdę w 80% powiedzmy jest szaro, buro, czarny, żeby ten kolor do niego wprowadzać. Każdy niech tam trochę spróbuje zaakcentować, chociaż jeżeli nie jest w stanie i nie jest w gotowości do tego, żeby całkiem na kolorowo się przebrać albo w takich jaskrawych czerwieniach jak ja dzisiaj, to chociaż drobne elementy. A alternatywa jest również dla tych, którzy w codzienności mają tak jakby przykaz, tak, ubierania się w ubrania w takich właśnie ciemnych barwach, jak na przykład mundury czy jakiś strój, który obowiązuje w urzędach. Na to też jest sposób, żeby nic nie zostało zachwiane i żeby móc dalej kontynuować swoją pracę bez szkody dla siebie. Ale o tym wszystkim mówię już na warsztatach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. A ja ze swojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego.